Siemanko, z tej strony XdlurcinhoxD, a to jest odcinek z FIFA 14. Zagramy sobie karierę menadżera. Oczywiście. I kim by co tu zagrać? To jest pytanie. Może Włocha, raczej nie. Weźmiemy kogoś innego. Żeby się dużo nagrał Włochami. Hiszpania za łatwo, więc może o, Francja. To może tak. Kogo to ma Olympique Lyon? No, czy jeszcze innego Marsylia? PSG to za dobry skład trochę. Może za dużo czasu tracić, dobra, weźmiemy z Niemczech kogoś. Dobrze, weźmiemy Szarka, jak będzie tak na początek. No dobra, nie jest to zbytnio dobre. 4, 5, 4 najlepiej. To nic nie będziemy zmienić, bo to niepotrzebne. Oczywiście moje imię, czyli Łukasz. Nazwisko, oczywiście. Tak, Poniko, czyli Durc. A, tu może weźmiemy Brazylię. Zawsze lubię być trenerem Brazylii. Dlatego wybiorę Brazylię. A tutaj to nie zmienię.
Welcome to
Dobrze, to przewinmy. O, nieznany? To znajomy. Dali to muszę znać. Dobrze, zapiszmy tutaj moje. Oczywiście podmienię. Zobacz, co my tu mamy. Prowadzenie. Co to jest? A, aha, już wiem. A na razie to nam się nie przyda. To co? No to są ci łowcy talentów. Tak, tak i tak. Dobrze, to zagramy sobie dzisiaj meczek towarzyski jakiś. Bo coś długo idzie ten lipiec. Fajny teraz. Trochę to potrwa, więc raczej nie wiem, czy zdążymy to nie dobra, tak. Powinniśmy zdążyć. Co tak długo? Kiedy meczek? To nie patrzę na tę ofertę. O, Atalanta, jak się nie mylę. Tak, Atalanta. No to oferta transferowa. No nawet nie będę. Aha, może.
Zaraz no dobra, to spierdalaj. W tym momencie gdzieś gram taki jak najlepszy składzik. Nie grałem jeszcze tym klubem, więc tak zapiszę, żeby jakby coś się stało. No to zagrajmy sobie meczyka. Koszulki trzeba zmienić. No, takie najlepsze będą. No to grajmy. Zobaczymy, jak to pójdzie z Atlantą. No, Huntelaar. No, dobrze, to. Isra, dobra, lecimy tędy. Przyblokujemy tego. <laughs> Jebać. Dawaj to meczek. Dobrze, to lecimy z koksem.
Witamy z dawnej areny Auf Schalke, obecnie.
Czekaj, komentarze wyciszę, bo to za głośno według mnie trochę jest. Dlatego to teraz... Gdzie to było? A, że dźwięk. Żebym wszędzie powyciszał już przed nagrywaniem, ale jeszcze raz muszę. Mam nadzieję, że dobrze będzie wszystko, nie będzie nic tutaj. Jak to na pewno w następnym odcinku będzie to już poprawione. Ale powinno być w porządku, bo komentator głównie zakłóca. Głośność kibiców wydaje mi się, że jest dobra. Dobra. No jak ktoś nie wiedział, gram na klawiaturze, ale może niedługo kupię pada lub sobie jakąś kierownicę, ale chyba pada raczej do tego. Mój kuzyn jak grał we FIFA, to zawsze przywoził kierownicę sobie. No jakoś to jest podobne coś do pada, tylko inaczej się zupełnie gra. Na klawiaturze nie polecam gry, jest bardzo ciężko. Ta gra jest głównie na pada, dlatego mogę często przegrywać. Dawno, bardzo dawno nie grałem. Ostatnio grałem to FIFA World z Resetem. Dobrze. Tu podam, tu lecimy. O kurde. Z resetem już łatwiejsze. Też. Ech. Widzę, że sobie kupił nowe hamulce. I strzał, słupek, kurka.
Dobrze, to lećmy nową akcją najlepiej. I golasso Farfan 1-0. Co za przepiękna akcja. Dobre zgranie zespołu, według mnie. Jak tak pójdzie na lidze, to mamy szansę wygrać nawet. Ale to jeszcze w trakcie kupimy kogoś pewnie. Dobrze. Teraz to Boateng, Neustrader, czy jak tam się mówi. Tam co? Niemieckie nazwiska. I 2-0. Draxler. Bardzo nieźle nam idzie. Dawno nawet nie grałem, dlatego taki poziom grałem. Ale to zapewne jest, to zapewne jest tylko mecz towarzyski, dlatego tak łatwo pewnie idzie. Normalne mecze idzie o wiele trudniej. No zawsze tak jest. Że mecz towarzyski zawsze wygrywam z łatwością, a liga sprawia mi większe trudności, można powiedzieć. Oj, no już. Teraz bardziej utrzymują się przy widać. O kurde. Dajesz, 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 dajesz. Bez pitolenia. Biegać jak macie. Jak macie gdzie. <laughs> Można powiedzieć. Dobrze, to tak. W piątek oczywiście. Dzisiaj jest środa. Wolę nagrywać jeden dzień przed, ponieważ no, jutro nie będę miał zbytnio czasu, ale jutro na pewno będzie wrzucone. W tej chwili się wrzuca w Farming Simulator z postępami nad mapą. Właściwie już będziecie go widzieć, więc nie wiem, po co to mówię. Oj, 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 Carmona. Ale tej bramek tu pada. No cóż, w tej połowie już nie wbijemy na pewno. Nasze nie wbijają. No.
Dobrze, to przejdźmy na drugą połowę. Bez zatrzymywania, zresztą długo trwa strasznie. No i niestety tak więcej niż 15 minut. Że ta jakość coś się nawet psuje. Jeszcze raz spróbuję tym konwerterem. Reset twierdzi, że ten program sam wybiera jakość. Chociaż wybieram 720 HD. Ale i tak bardziej bym wolał, żeby nie było tak, że samo się nie wybierało. Że wszędzie było to HD, ale ja nic nie zrobię. Tego będziecie musieli obejrzeć 480. Nie wiadomo, czy tak wszystkie gry będą, ale pewnie większość. U Reseta widzę, że wszystko w porządku jest z tą jakością, ale u mnie coś nie tak jest. Ale jeszcze raz spróbuję z tym konwerterem. Jak nie pójdzie, to będę musiał zmienić konwerter, można powiedzieć. Miałem kiedyś jeszcze inny konwerter, ale to psuł jakość ogólnie. Że nawet chyba 360 było lepsze niż HD, w którym konwertowałem. Więc w tym bardziej się nawet opłaca niż chyba w nowym konwerterze, powiem. Ale to jeszcze pomyślę. Tak dla mnie obraz jest dobry. No. Tam ważne, że dosyć widać. Pewnie nie wszyscy będą oglądać to i tak w HD. Oj, prawie. Ale tak to jest. Teraz tak na szybko nagrywam, ponieważ nie mam zbytnio czasu, ale trochę się czas znalazł, więc szybko się nagra. To już szybko klepeczka. Można powiedzieć. Tak. No dobrze gadam. <laughs> No kurde, no weź tą piłę. Wkurza mnie to, jak tak jakoś wolę przez internet grać. Nie jest łatwiej, nie jest bardzo trudno. Seria z FIFA World pewnie długo nie będzie. Bo to jest taka seria, więc pod tryb, bo tak to byśmy musieli cały czas przeciwko sobie grać. Będziemy tylko prezentować sobie na własny skład, tak można powiedzieć. W moim składzie w FIFA World nic takiego nie zaszło za dużo, może w sumie nic. Ale może coś znajdzie.
Jak zagramy w piątek mecza. Reset tam pewnie może zmieni jakiś składzik. Bo on to pewnie chyba codziennie nawet gra w to. Dlatego, ale i tak według mnie ma trochę słaby skład, jak on tyle czasu gra. Bo tam się łatwo skład zdobywa. W jeden dzień, można powiedzieć, zdobyłem tych wszystkich zawodników, co miałem. Możliwe, że też miałem tam dużo złota, dlatego. Ojej, jak ten Boateng. Ojej. Ale weźmy tą piłę, no. No jeszcze tam wjebią. To bym się nie zdziwił. No kurka, no podejdźcie do tej piłki, ludzie. No kurka. To jest bezsensowne takie klepanie po obronie. To jest jakby oni wygrywali, a ja przegrywałbym. Bo prawdopodobnie powinno być odwrotnie, a jest... No. <laughs> Myślę, trochę ująłem to, ale... Myślę, że zrozumiecie to, co mówię. Oj, teraz może być groźnie. Te dynie co są u mnie bardzo ciężkie. No właśnie. Ciężkie, jak to mówiłem. Że, no, remis. Po prostu remis. No kurwa, to chyba na D dłuższy w ten przypadek. Bo wiem, że na komentarzu się otwierało powtórkę. No jeszcze to przegram, to będą jajca. Dobrze, no to to było na tyle w tym pierwszym odcinku. No i oczywiście żegnam się z wami XdlurcinhoxD. Cześć.